Fajnie. Ogólnie to nie nagrywałam odśnieżania auta, no trudno, ale jedziemy umyć auto. Zaraz Wam pokażę, jak ono jest brudne. Mam tutaj zestaw, więc zobaczycie sobie, jak to wygląda. Rękawiczki już mam na sobie, bo będę też, wiadomo, felgi, a jednak nie chcę dotykać chemii. Mam też rozrobiony TFR, Traffic Film Remover, więc po prostu rękawiczki są do tego potrzebne. Bałam się, że będę jedyna, która będzie myć na myjni, więc nie jestem jedyna. Gitara. Zajeżdżamy na moją ulubioną myjnię w okolicy. Okej. Więc tak, może to będzie śmiesznie wyglądać, jak będę tutaj łazić, myć auto i po prostu gadać, ale dobra. Więc musimy się pozbyć śniegu. Przeszło. Więc lecimy, nie wiem, niech będzie mycie, bo i tak będę to tego. Sobie to. Dobra, jest. I ogólnie na początku ja sobie wyjmuję dywaniki. No i dobra, na początek zabieram się za felgi. Ogólnie za koła, bo mam też do opon. Mamy wheel cleaner. Może sobie tym podziałamy. I mamy też tire and rubber, więc ja sobie lecę z oponami. No i to do kół mamy taki zestaw. Dobra, chowamy sobie już go. I jak jest uwalony. Dobra, to mamy. I kolejna rzecz to, ja sobie wrzucę tu, jest to TFR, który nam fajnie tu zadziała. Dywaniki też.
Opryskuję w zasadzie tylko jakby góry nie ruszam, dół. Koniec. I w sumie to już sobie chwilę podziałało. Ja biorę, nie wiem, powiedzmy dyszkę. Ja sobie zacznę od tych dywaników. I to nie koniec, bo ostatnią rzeczą, jaką robię, jest Ceramic Hydrowax. Patrzcie na dach. No i to nam po prostu upraszcza osuszanie. Zresztą jest taki efekt hydrofobowy. Ja psiukam sobie tego dużo, bo mam, to sobie psiukam. A na dworze jednak trzeba... Ej, patrzcie, jak to wygląda. Sztos, nie? A na dworze to jednak wiadomo, wiatr i tak dalej. I zobaczcie, jak się fajnie to robi. Sztos.
I w sumie mogę już wkładać te dywaniki w tym czasie. Teraz. I pamiętajcie, żeby to spłukać. Nie zostawiajcie tego, tylko to trzeba spłukać. No dobra, czyli auto już jest skończone. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Czyste. Nice. Tak więc wsiadamy i jedziemy. Trwało to jakieś, myślę, że z 20 minut, ale auto macie zabezpieczone, umyte i gotowe do jazdy. No i dojechałam. Nie będę go wycierać, bo no nie ma sensu, bo śnieg pada. Ale zabiorę się jeszcze za mycie okien. <clears throat> No i proszę bardzo, jak wam się podoba? Podoba ci się? Czyste autko? Hmm? No. Nice. Oj Boże, <laughs> chciałam mikrofon zajarać. Vape? No. It's mikrofon.